Wielkanocne pisanki. Hanię obudził wiosenny ranek. Czas przygotować koszyk pisanek. Pomóż mi, tato, pomóż mi, mamo. Za chwilę przecież będzie Wielkanoc. Mama świąteczne wypieka ciasta. Tata po szynkę pobiegł do miasta. Nie ma kto pomóc w pracy Hanusi. Sama jajeczka ozdobić musi. Wzięła więc farby, pędzelki, szmatki, żółte, zielone, w kratki i w kwiatki. Klej i nożyczki, wstążki, koronki, włóczki w kolorach wiosennej łąki. Już wycina, klei, maluje, lecz czegoś jeszcze tutaj brakuje. O, mam sreberko po batoniku, piórka, cekiny, garść koralików. Stos różnych ozdób zużyła cały. Pisanki pięknie jej się udały. Każda jest inna i wyjątkowa. Gdzie by tu takie śliczności schować? Hania włożyła je do koszyka. Zaniosła wszystkie wprost do kurnika. Tutaj jajeczka w pachnącym sianie będziecie miały miłe posłanie. Pisanki w sianie? Co z nimi będzie? Gdakały kury, siedząc na grzędzie. Ach, biedaczyska, zmarzną tu nocą. Trzeba je ogrzać, z zimna dygocą. Kurki na jajkach przez noc siedziały, szczelnie piórkami je otulały. A kiedy Hania przyszła o świcie, co zobaczyła? No, jak myślicie? Statko kurczątek na sianie skacze. Jeden kraciasty nosi kubraczek, drugi sukienkę w żółte koronki, trzeci spodenki w bzy i biedronki. Czwarty ma piękną srebrną kurteczkę, a piąty z włóczki ciepłą czapeczkę. Skąd takie wdzianka? Spytajcie Hanię. Ona pisanki ukryła w sianie. Koniec.